Piękne drzewa. Stare dęby. Takie ziemianki tutaj w niektórych miejscach są. Ciekawe miejsce. No jestem w jednym, w jednej z takich ziemianek właśnie. Podsumowanie takie małe robię tutaj w międzyczasie. Spalona moneta jedna. Prawdopodobnie aluminium, jakieś P R L-ek. Dwie łuski, jedna od Mosina, druga od Pepeszy. No i teraz na wierzchu już myślałem, <laughs> że hełm. Ale nie, to garnuszek taki. Może, może wojskowy. Może sobie zupę w nim podgrzewali, gotowali. Tutaj miedziany, miedziany taki zwój. Dobrze, lecimy dalej. Spójrzcie, co odkryłem. Okop jest puszczony tutaj wzdłuż lasu. I patrzcie, jakie dziury. I to nie są wykopane dziury przez jakichś tam bandytów, tylko zwierzęta wykopały. Jest nora. Lisy chyba, bo taka mała dziura jest. Prawdopodobnie. Tutaj też zryte. No i okop się tutaj ciągnie. Wow, spadłem. Okop tak się pięknie ciągnie tutaj w tą stronę. I w drugą stronę. Tutaj kolejna dziura.
Widać gdzieniegdzie nawet odbicia łap. Psowate jakieś. O. Tylko tutaj nie widzę nory. A jest tam. A taka malutka. A może jakieś legowisko. Ciekawe. Pod takim przewróconym drzewem spróchniałym. O. Huby nawet rosną na nim. Mam sygnał. Płytko dość, więc nie, nie podejrzewam tutaj szału jakiegoś. Ale no ciekawe co to może być. A, już wiem. Mam nabój od pepeszy. Tym razem cały. Więc te okopy były używane. No, daleko nie odszedłem, bo tylko parę metrów. I mamy tutaj łuskę. Tym razem taką płaską, myśliwską. No i dosłownie znowu kilka metrów i baterię taką starą znalazłem. Starego typu. Może jakaś służąca do łączności. No słuchajcie, znowu fant obok. Tym razem na wierzchu leżał. Taka stalowa lina. Popatrzcie, ta, ten element, który o coś był zawiązany, przyczepiony. Albo do wyciągania jakiejś maszyny bojowej. No bo do czego mogło to innego służyć? Mogło też służyć do przeciągania jakichś bali drewnianych, pni. I coś tu jeszcze mi mygnęło, mrygnęło na górze. Czekajcie, bo się zgubiłem. A jest tutaj. A, jeszcze jeden fragment. Taka stalowa lina, no kawał złomu. Elegancko. <laughs> Oj, no przez głowę mi przeszła jedna myśl i ta myśl stała się prawdą. Otóż, yy, poczekajcie, gdzieś tu jest łuska. Gdzieś tu mam łuskę jedną. Jest łuska od Mosinu. Prawdopodobnie. A patrzcie, co tutaj jest. Pomyślałem sobie, jakiś nóż, bagnet, coś w tym stylu chciałbym znaleźć. I mam! Brzytwa! Ale fant, co? Ale fancior! Brzytwa, no na sto procent to jest brzytwa żołnierza.
W okopach przecież siedzieli, różne rzeczy robili. Mogli się też golić, prawda? Ale fant. Tak jak mówię, tam dziura jest przez zwierzęta wykopana, nie by, żeby nie było, że to ja wykopałem tą dziurę. Ech, brzytwa, masakra. Widzę, że ostrze jest zjedzone kompletnie, ale tutaj obudowa jeszcze się trzyma, także wyczyszczę i wam pokażę. Słuchajcie, spróbowałem ją otworzyć. Udało, udało się ją otworzyć. W domu wyczyszczę ją delikatnie. To ostrze jeszcze się, <laughs> jeszcze się trzyma tutaj na tym gwozdyku, na tym zawiasie. No, delikatnie zanurzę tą część w occie. Coś z tego może jeszcze wyjdzie. Jest zjedzona strasznie, ale słuchajcie, no dało się ją otworzyć, to już w ogóle masakra. Ale fancior. Słuchajcie, tu kolejny fancior z okopów, no właściwie z ziemianki. Harmonijka. Znaleźliście kiedyś prawie kompletną harmonijkę, bo ja tylko te blaszki wiem, że wy też. A, ale żeby była w takim stanie. Patrzcie, jeszcze drewienko tu się ostało z boku, obicie. I jest nazwa. Ziger... Ziger Virtu... Ziger... Jeszcze raz. Ziger... Zigerner Virtuos. Niemiecka. Tak? No, no po niemiecku jest napisane, to niemiecka. Ale znajduję tutaj łuski od, od ruskich yy, karabinów. No nieźle. A fanciory eleganckie. No i kanary tam fruwają w okopie. Aż się kurzy. No panowie znaleźli piękną tą harmonijkę, naprawdę. Ale, ale super fanciora znalazłem. Patrzcie, jaka piękna siekiera. Siekiera normalnie drwala jakiegoś. Zgubił tutaj, jak wycinał te drzewa. Porządna kowalska robota. Ale odrestauruje się ją i będzie jeszcze hulała przez wiele lat. Tata mu się nią zajmie, on lubi takie artefakty.
No i fajny fant, wpadł guzik. Nie ma żadnych ornamentów tu z przodu. Chyba cywilniak po prostu od płaszcza. Ale bardzo ładny i gruby. Może jak doczyszczę, to jakieś tutaj spod spodu litery się ukażą. Dobrze, kopiemy dalej, chodzimy. No mam coś takiego tym razem, czyli pokrywka od czajnika jakiegoś. Taką buteleczkę znalazłem znowu. W środku mikroklimat. Ale pięknie, co? Chciałbym tam wejść. <laughs> Stara butelka na korek. Jeszcze ma tutaj bąbelki powietrza. Fajna butla, biorę. I taka ogromna sosna łamała się. Jeden z dwóch pni. Grube drzewo. Ale jest domem dla różnych zwierząt, bo jest dużo dziurek. Więc i ptaki mieszkają, i inne zwierzęta mają po, pożytek z tego drzewa. Także wszystko przemija, nie ma co. Wszystko przemija, dlatego my żyjmy w zgodzie, bo i tak przeminiemy. Po co się ciśnieniować, po co się denerwować. Mam taką łuskę, tym razem mniejszą. O, taka mała. Podejrzewam, że to jakaś myśliwska jest. Nie jestem myśliwym, więc się nie znam. Ale może ktoś z was będzie wiedział. Tutaj takie mamy bicia. Lecimy dalej.